Witam na kanale Łaciński Mars i zapraszam na przegląd dobrych wiadomości ze świata. Na świecie dzieje się ostatnio sporo złych rzeczy, dlatego wybrałem dla Was dobre informacje, abyście nie musieli trapić się chociażby tym, że globalne ocieplenie jest w trakcie zmiatania nas z powierzchni Ziemi. Zginiemy niebawem wszyscy w takich pożarach, potwornych burzach pyłowych. <laughs> Zobaczcie, co nas czeka i to już za parę lat, za parę lat. Zostaniemy zmieceni z powierzchni, zmieceni z powierzchni Ziemi. Zobaczcie, nietoperze obsiądą wieżę Eiffla, szarańcza, nie wiadomo co burdel tam był, tutaj burze piaskowe, burze pyłowe zniszcz, wyschną morza i oceany i zaleją nadmorskie tereny, niektóre kraje zostaną kompletnie zalane, tak, tak. Tak więc abyście nie musieli przejmować się, przygotowałem dla Was wybór dobrych informacji. Pierwsza z salon kropka com, to uznany portal w Stanach Zjednoczonych i teraz Salon w końcu dotarł do prawdy. Otóż prezydent Donald Trump chce, aby wszyscy umarli. I tak, tak samo jego przyjaciele i doradcy. To proste. Tutaj wyjaśnię, że Donald Trump nie chce, aby umarli jego przyjaciele i doradcy. Oni wszyscy razem chcą, aby umarli wszyscy inni. Prawdopodobnie Salon nareszcie odkrył prawdę. Donald Trump, przypominam, że na moim kanale są materiały, które świadczą o tym, że to Donald Trump stoi za globalnym ociepleniem, on jest agentem Słońca, pracuje dla Słońca od lat, on e, pracuje właśnie na rzecz, na rzecz zagłady klimatycznej. Donald Trump był dwukrotnie na Słońcu, ale te informacje można znaleźć w innych odcinkach na moim kanale salon kropka com. Nareszcie na tropie wielkiej zdrady prezydenta Donalda Trumpa. Donald Trump chce, aby wszyscy poumierali. Teraz bardzo, bardzo dobre informacje z pola walki z tym przerażającym wirusem. Otóż wariant brytyjski i indyjski zniknęły. Medonet donosi, pani Agnieszka Mazur-Puchała opublikowała tą radosną informację pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Już nie brytyjski, indyjski, nowe nazwy, tak, tak, W H O zlikwidowało warianty brytyjskie, indyjskie od tak jedną decyzją, można rzec pstryknięciem palca, wariant brytyjski i indyjski zniknęły. Po prostu, bardzo dobrze, bo to bardzo groźne warianty były, a szczególnie ten indyjski, chociaż brytyjski też wywoływał dreszcze u wielu osób, teraz już ich nie ma. W H O, wspaniała decyzja, nie wiem czemu tego nie zrobili wcześniej. W H O po prostu zlikwidowało te dwa warianty, bo to w ramach przeciwdziałania dyskryminacji oczywiście wiadomo. Jeżeli chodzi o, o te nowe, znaczy jeżeli chodzi o te warianty, to żaden kraj nie powinien być stygmatyzowany za wykrycie i poinformowanie o wariancie. No właśnie, żaden kraj nie powinien być stygmatyzowany, dlatego koniec z wariantem brytyjskim i z wariantem indyjskim, z innymi wa- wariantami również. Teraz warianty będą nazywały się alfa, beta, gamma, delta, tak, epsilon, tak dalej. Tak więc witamy w nowym, wspaniałym świecie W H O.
Koniec z wariantem brytyjskim i indyjskim, teraz sport. Tak, większość tego odcinka będzie poświęcona rozgrywkom sportowym. Bardzo dobre wiadomości ze Stanów Zjednoczonych. Narodowa Liga Futbolowa będzie teraz odgrywać hymn Black Lives Matter przed hymnem narodowym. Tak więc to świetna wiadomość. Dotychczas połowa publiczności gwizdała, tak, podczas tego, jak zawodnicy klęczeli. Teraz będzie wszystko jasne. Połowa publiczności będzie gwizdała na hymnie Black Lives Matter, druga połowa będzie gwizdała na hymnie amerykańskim, tak, dla balansu. I w ten sposób na pewno to doprowadzi do zjednoczenia ludzi. W końcu nie ma to jak pogwizdać sobie wspólnie na stadionie. Tak więc ten hymn, który teraz wam puszczę, będzie przed każdym meczem N F L.
Voice and sing till earth and heaven ring, ring with the harmonies of liberty.
Mam dla was informację, ten hymn był taką trochę pułapką na was. Jeżeli ktoś z was nadal siedzi oglądając ten materiał, to przyjmijcie do wiadomości, że jesteście rasistami. Niestety, to taki mój mały podstęp, ale wirus rasizmu rozszerza się łatwiej nawet czasami niż wariant brytyjski czy indyjski. Naturalną waszą reakcją powinno być po usłyszeniu tego hymnu momentalne klęknięcie bądź chociaż wstanie, tak? Jeżeli tego nie zrobiliście, to jesteście przykromi rasistami. Znaczy przynajmniej zostaliście nimi w trakcie oglądania tego odcinka, także proszę bardzo. Trochę was tak w ten rasizm, że tak powiem, w taką pułapkę was zapędziłem, no ale trudno, trzeba myśleć po prostu, jak się ogląda moje odcinki, także trzeba reagować. Dobrze, kolejne wiadomości sportowe, ranking Liga Europe, tak, tak, to ranking powiedzmy homofobii, transfobii, tutaj świetne wyniki osiągała Polska, przypomnę, siódme miejsce w tym rankingu Polski, awans w stosunku do dwa tysiące dwudziestego roku. To dzięki brutalności policji, między innymi awansowaliśmy w tym rankingu, gonimy Białoruś i tutaj doskonałe wiadomości mam dla Was, otóż Polska awansuje w tym rankingu, tak, to ranking homofobii. W Polsce, do Polski przede wszystkim wróciło około trzystu homofobów z Wysp Brytyjskich, to znacznie poprawiło naszą pozycję w rankingu. Te procenty są nieaktualne, gonimy Białoruś, Białoruś znowu tam, no, mają straszne kłopoty od jakiegoś czasu, od wielu miesięcy, po prostu sukcesywnie ta homofobia spada. Nie wiadomo, czemu tak się dzieje, Polska poprawia swoją pozycję, pojawili się nowi homof- homofobowie, homofobii, nowe osoby pojawiły się homofobiczne w Polsce. Procenty rosną, musimy uważać na San Marino, tam również sukcesywnie, dzień po dniu, chociaż pół homofoba, jeden homofob przybywa. San Marino jest bardzo niebezpieczne, ale jesteśmy coraz bliżej Białorusi, później już tylko Monako, Rosja, Armenia. No, będzie bardzo ciężko wygrać tutaj z Turcją czy z Azer- z Azerbejdżanem, ale napływają dobre informacje z Ligi Europe. Tak więc homofobia rośnie, transfobia rośnie, jeszcze kilku, jeszcze kilku transfobów, jeszcze kilku homofobów i możemy naprawdę przegonić Białoruś. Tymczasem sport kropka p l, Jakub Kręcidło, dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, panika i stan wyjątkowy u naszych rywali. Szwedzi narzekają, Polska uzyskała konkretną przewagę. O co chodzi Szwedom? Otóż nasz trener, selekcjoner powołał do reprezentacji Polski nowego napastnika i to jest naprawdę konkretna przewaga. Mamy nowego partnera dla Roberta Lewandowskiego, oto on, pan Jarosław Kaczyński, będzie grał w napadzie.
For this match, why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game at Wembley Stadium, which is, in the eyes of so very many, the venue as far as football is historically concerned.
FIFA dopuściła kota Alika do rozgrywek. Tutaj nagranie ze sparingu z Niemcami, gdzie Jarosław Kaczyński zdobył piękną bramkę dla reprezentacji Polski. Spójrzcie, jak dynamiczny to zawodnik.
The action has already started.
Dostał podanie tam z tyłu od Zbyszka Ziobry i teraz ominął jak tyczki tych niemieckich obrońców.
Jim, who do you pick out as the... Has a goal!
Strzał lewą nogą, bramka!
Superb goal!
Jarosław Kaczyński, sparing, Polska wygrała go jeden do zera dzięki tej pięknej bramce prezesa.
Well, if that was their intention pre-match, let me tell you, it's worked out very nicely. I think for the skipper to chip in with a goal too is a bonus.
Prezes będzie grał z numerem jeden na Euro.
But this game has already taken on a
Dobre wiadomości przed Euro. Kibicujmy Polsce. A na koniec krytyka polityczna. Artykuł Dziewczyny psują chłopakom murawę. Karolina Wasilewska, autorka książki Cyfro dziewczyny. Tak, tak, mowa o kobiecym sporcie, kobiecej piłce nożnej. Nie zapominajmy, że właśnie kobieca piłka nożna też istnieje. dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Polska będzie ubiegała się o organizację piłkarskich Mistrzostw Europy w dwa tysiące dwudziestym piątym. Bardzo ciekawy artykuł, wszystkie linki będą jak zwykle pod nagraniem. No właśnie, kobiecy sport, kobieca piłka nożna jest bardzo ciekawa. Tutaj proszę bardzo, przeczytajmy to. Z kolei autor tekstu dla sport kropka p l o wygranej naszej reprezentacji U siedemnaście w Mistrzostwach Europy w dwa tysiące trzynastym roku popisał się komplementem w cudzysłowie dla autorki zwycięskiego gola. Przejmujemy piłkę z prawej strony, super dośrodkowuje Dominika Derenia, przyjęcia i strzału Eweliny Kamczyk nie powstydziłby się żaden mężczyzna. Czyli kobieta w futbolu jest do zaakceptowania tylko wtedy, kiedy gra jak facet. Cokolwiek miałoby to oznaczać. No właśnie, cokolwiek, przecież kobiety i mężczyźni są tacy sami, natomiast seksiści, którzy pracują w sport kropka p l, jak widać, tego nie rozumieją. Seksistowski portal sport kropka p l, ostrzegam was. W każdym razie kobiecy sport, kobieca piłka nożna naprawdę może być widowiskowa. Ja na koniec przygotowałem dla was właśnie taki wybór widowiskowych akcji z kobiecej piłki nożnej. Warto ją oglądać, bo spójrzcie zresztą na to, spójrzcie na ten rzut wolny, na ten strzał i na paradę bramkarską.
Co za sytuacja. Spójrzcie na tą sytuację. Piękny gol. Piękna bramka. No, jest na co popatrzeć w kobiecej piłce nożnej, jak widzicie.
The goalkeeper come. Oh dear, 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 dear. The man redeems herself.
Proszę bardzo. Jak w bilardzie ta piłka chodziła pomiędzy zawodniczkami.
Got enough to be bright.
Co za bramka. Urocze są te dziewczyny w piłce nożnej, naprawdę. Ależ sytuacja, jest gol! Piękna bramka, spójrzcie, wirtuozeria piłki nożnej. Tak, tak, ten, to, ta kompilacja będzie również w linkach pod nagraniem, tak więc kibicujmy dziewczynom. Jest na co patrzeć w kobiecej piłce nożnej. Spójrzcie sami. Dziękuję Wam uprzejmie za uwagę.